Tak się cieszę, że wpadłaś. Postanowiłam pojechać do Egiptu na wakacje. Moja teściowa promieniała, jakbyśmy nie żyli od miesięcy na zupkach chińskich i nieopłaconych rachunkach. Co? Wydyszałam zszokowana. Jak możesz sobie na to pozwolić, skoro cały czas wysyłamy ci pieniądze na spłatę długów? Spojrzała na mnie ze zdziwieniem, lekko przechylając głowę. I w tym dokładnie momencie przeszedł mnie dreszcz. Coś było strasznie nie tak. Nazywam się Katarzyna i mam trzydzieści pięć lat. Pracuję w skromnej firmie. Moje życie zawsze było dość zwyczajne, dopóki seria wydarzeń nie wywróciła wszystkiego do góry nogami. Z moim mężem, Michałem, jesteśmy małżeństwem od pięciu lat. I choć nigdy nie byliśmy zamożni, udawało nam się żyć wygodnie. To było zanim ogromne obciążenie finansowe nagle spadło na nasze barki. Dług, który Michał nalegał, żebyśmy spłacali w imieniu jego matki. Sytuacja stała się tak napięta, że musieliśmy oszczędzać na podstawowych rzeczach. Ledwo starczało nam na jedzenie czy wizyty u lekarza. Więc kiedy zaczęła mówić o luksusowych wakacjach w Egipcie, niemal zakwestionowałam jej zdrowie psychiczne. Moja teściowa, pani Kowalska, straciła męża, ojca Michała, zaledwie kilka miesięcy wcześniej. To był trudny okres dla nas wszystkich. Mój teść, pan Kowalski, zawsze był cichym, łagodnym człowiekiem, kimś, na kogo można było liczyć, gdy życie stawało się trudne. Przyjął mnie ciepło do rodziny od momentu, gdy Michał się oświadczył i bardzo się zbliżyliśmy. Jego odejście było szokiem, a dopiero niedawno wróciliśmy do jakiejś normalności. Kiedy zagadkowe ogłoszenie pani Kowalskiej wstrząsnęło mną do głębi, nie mogłam powstrzymać się od podniesienia głosu. Jak to wakacje w Egipcie? Zażądałam bardziej stanowczo niż zamierzałam. Pani Kowalska wydawała się autentycznie zaskoczona moją złością. Jej oczy rozszerzyły się ze zdumienia. Wtedy powiedziała mi coś, co wywróciło mój świat do góry nogami. Nigdy nie prosiła o nasze wsparcie finansowe. Najwyraźniej powód, dla którego harowałam, pomijałam wizyty w szpitalu i liczyłam każdy grosz przez miesiące, nie miał z nią nic wspólnego. Cała sytuacja, wysyłanie pieniędzy na spłatę jej długów, życie na najściślejszym budżecie, została zaaranżowana przez samego Michała. Poczułam falę przerażenia i oburzenia. O czym ona mówi? Zapytałam Michała, który stał tam w milczeniu, unikając mojego wzroku. Ten moment był jak koszmarny sen. Zdrada tak głęboka, że mój umysł niemal się wyłączył. Pozwólcie, że cofnę się i wyjaśnię, jak doszliśmy do tego punktu.
Kilka tygodni po pogrzebie mojego teścia, Michał i ja wreszcie zaczęliśmy oddychać. Dom był cichszy bez niego, ale życie toczy się dalej i robiliśmy co mogliśmy, żeby iść naprzód. Pewnego wieczoru przy kolacji mój mąż zrzucił bombę. Katarzyno, powiedział, myślałem, że od przyszłego miesiąca chciałbym wysyłać mamie trochę pieniędzy co miesiąc, żeby jej pomóc finansowo. Na początku założyłam, że po prostu chce być troskliwy. W końcu jego matka była świeżo owdowiała, może martwił się o jej stan emocjonalny, ale coś w jego słowach sprawiło, że się zastanowiłam. Czy twoja siostra Agnieszka nie mieszka nadal z twoją mamą? Zapytałam. Agnieszka radziła sobie świetnie, pracowała w prestiżowej korporacji i zarabiała imponującą pensję, znacznie więcej niż Michał czy ja. Poza tym mój teść pracował w renomowanej firmie do emerytury i zostawił emeryturę, która, o ile wiedziałam, miała wspierać panią Kowalską. Michał zawahał się, zanim wyjaśnił, że jego matka ma więcej długów niż ktokolwiek zdawał sobie sprawę i że potrzebuje dodatkowych pieniędzy. Większość emerytury taty i jego oszczędności poszła na rachunki szpitalne, koszty pogrzebu i część kosztów medycznych, których nie pokryło ubezpieczenie. Mój mąż powiedział: mama ma kłopoty, ale jest zbyt dumna, żeby powiedzieć Agnieszce. Jego oczy wydawały się tak szczere, że mu uwierzyłam. Mimo niepewności ostatecznie zgodziłam się, że powinniśmy jej pomóc. Od tego dnia cała nasza rutyna się zmieniła. Oszczędzaliśmy na świeżych produktach, rzadko kupowaliśmy nowe ubrania i prawie nie jadaliśmy na mieście. Tylko absolutne minimum. Michał spędzał więcej czasu w pracy, często wracał tak późno, że już spałam. Mimo to pieniądze, które oszczędzaliśmy, zawsze znikały na tym, co myślałam, że jest kontem bankowym mojej teściowej. Moje uczucia wahały się od dumy z pomagania rodzinie do rosnącego niepokoju, szczególnie gdy nie mogłam sobie pozwolić na wizytę u lekarza, gdy dostałam wysokiej gorączki. Pewnego ranka, po tygodniach intensywnego zmęczenia, zemdlałam w łazience. Wzięłam zwolnienie w pracy, ale gorączka szalała. Powiedziałam Michałowi, że planuję iść do szpitala, a on się wzdrygnął, mówiąc: już jesteśmy spłukani, Katarzyno, po prostu zostań w domu, weź coś bez recepty i odpocznij. Byłam oszołomiona. Kłóciłam się, że to może być coś poważnego, jak grypa czy infekcja wirusowa. Nie chciał słuchać. Żadnego szpitala, nalegał. Próbujemy pomóc mojej matce. Nie możemy marnować pieniędzy.
To wspomnienie wciąż boli. Punkt zwrotny, gdzie moja frustracja przerodziła się w prawdziwą urazę. Mijały miesiące, a ja nadal przekazywałam sporą część mojej pensji na to, co uważałam za fundusz awaryjny pani Kowalskiej. Pewnego popołudnia postanowiliśmy ją odwiedzić, częściowo żeby sprawdzić, co u niej. Gdy tylko weszliśmy do jej domu, zauważyłam walizki rozłożone po salonie. Moja teściowa przywitała nas radośnie, ogłaszając: tak się cieszę, że wpadliście. Postanowiłam pojechać do Egiptu. Jej głos był radosny, jakby nie miała żadnych trosk. Zamarłam. Wyjazd do Egiptu? Powtórzyłam. Agnieszka, która była tego dnia w domu, dołączyła z entuzjazmem. Tak, mama i ja uznałyśmy, że zasługujemy na przerwę. Będziemy się relaksować na plaży, zwiedzać piramidy, może spróbujemy lokalnej kuchni. To będzie niesamowite. Powinnaś też pojechać, Katarzyno. Świetnie byśmy się bawiły razem. Na początku nie mogłam mówić. Patrzyłam na nie z niedowierzaniem. Moje myśli krzyczały. Jak mogą sobie pozwolić na luksusowe wakacje? Ledwo wiązaliśmy koniec z końcem, a one radośnie wybierały się do jednego z najsłynniejszych kurortów. Kiedy w końcu odzyskałam głos, wyrwał się szorstki, drżący wybuch. Chyba żartujesz, prawda? Wyjazd za granicę? Jak to planujecie, skoro wysyłamy pieniądze na spłatę długów? Pani Kowalska i Agnieszka spojrzały na mnie, jakbym powiedziała coś niezrozumiałego. Moja szwagierka wyciągnęła rękę, żeby dotknąć mojego ramienia w pocieszającym geście. Katarzyno, co się dzieje? Wyglądasz na bardzo zdenerwowaną. Jeśli chodzi o koszty podróży, całkowicie rozumiemy. To nie jest tanie, ale pomyślałyśmy, że może chciałabyś do nas dołączyć, szczególnie po tym wszystkim, przez co przeszłaś. Nie mogąc się powstrzymać, wylałam wszystko. Niekończące się oszczędzanie, moja nieleczona gorączka, noce, gdy leżałam bezsennie, martwiąc się, że nigdy nie wydostaniemy się z tej finansowej dziury. Priorytetowo traktowaliśmy wasz tak zwany dług. Na Boga! Wykrzyknęłam drżącym głosem. A wy planujecie luksusowe wakacje na plaży. Czy zdajecie sobie sprawę, że Michał nie pozwolił mi nawet iść do szpitala, bo rzekomo jesteśmy spłukani? Moja teściowa zamrugała, zdezorientowana. Katarzyno kochana, dług? O jakim długu mówisz? Poczułam, jak żołądek mi się przewraca. Wiesz, ten ogromny dług, o którym Michał mówił, że masz. Powód, dla którego oddawałam setki złotych miesięcznie, żeby pomóc. Jej twarz stężała, gdy spojrzała na mojego męża.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Nie mam żadnych długów. Nadal mam emeryturę twojego teścia plus spadek. Moje finanse są wystarczająco stabilne, żebym mogła zaplanować krótki wyjazd. Nie śniłabym o podróżowaniu, gdybym była zadłużona. Prawda uderzyła mnie jak grom z jasnego nieba. Odwróciłam się do Michała, który był zapędzony w kąt, dosłownie i w przenośni. Moje oczy się zwęziły. Michale, powiedziałam niskim, pełnym gniewu głosem. Czy zechcesz wyjaśnić, dlaczego twoja matka nic nie wie o tym ogromnym długu, o którym mówiłeś? Odwrócił wzrok. Jego twarz pobladła. To nie tak, jak myślisz, wymamrotał nieprzekonująco. Mogę wyjaśnić. Agnieszka założyła ręce, rzucając mu przeszywające spojrzenie. Wyjaśnij teraz, zażądała. Bo mówiłeś nam, szczególnie Katarzynie, że mama ma kłopoty i potrzebuje pomocy finansowej. Jak to usprawiedliwisz? Oczy Michała przeskakiwały od siostry do matki, potem z powrotem do mnie. W końcu westchnął i przyznał się do strasznej prawdy. Ja chodziłem do klubów nocnych. Jeden z moich współpracowników mnie wprowadził i poniosło mnie. To miało być tylko od czasu do czasu, żeby się odstresować, ale potem stało się nawykiem. Moja wizja zamazała się z wściekłości. Więc przez cały ten czas, powiedziałam drżącym głosem, pieniądze, które myślałam, że pomagają twojej matce, faktycznie finansowały twoje nocne wyjścia i miałeś czelność zachowywać się, jakbym była samolubna, gdy potrzebowałam szpitala. Odmówiłeś mi wizyty u lekarza, bo chciałeś dalej pompować moje pieniądze w swoją rozrywkę. Kiwnął głową żałośnie. Wiem. Przepraszam. Byłem zestresowany po śmierci taty i zmianie pracy. Wszystko było przytłaczające. Byłam oszołomiona. Moje myśli wirowały w zawrotnej pętli. Wszystkie te noce, gdy leżałam bezsennie ze strachu o finanse. Wszystkie te razy, gdy kupowałam najtańsze produkty. Wszystkie te razy, gdy rezygnowałam z małych przyjemności, żeby pomóc pani Kowalskiej. I to wszystko było kłamstwem. Każdy kawałek. Łzy spływały po mojej twarzy, mieszanka gniewu, złamanego serca i zdrady. Gdy spojrzałam na teściową i Agnieszkę, zobaczyłam tylko szok i smutek. Matka Michała podeszła, biorąc moją dłoń. Katarzyno, tak mi przykro. Nie miałam pojęcia, że mój syn opowiadał ci te wszystkie kłamstwa. Nigdy bym mu na to nie pozwoliła. Moja szwagierka potrząsnęła głową. Jej głos drżał z oburzenia.
Michał, nie mogę uwierzyć, że zniżyłeś się do tego poziomu. Katarzyna poświęcała własne zdrowie dla tego fikcyjnego długu. Jak mogłeś jej tak łatwo kłamać? Słowa mojego męża wylały się w żałosnej próbie usprawiedliwienia. Nigdy nie chciałem nikogo skrzywdzić. Myślałem, że wszystko oddam, ale wpadłem głębiej niż planowałem. Myślałem, że jeśli powiem, że to dług mamy, uniknę kłótni. Poczułam mdłości, przypominając sobie, jak przekonywał mnie do rezygnacji z wizyty w szpitalu. Czy masz pojęcie, jakie to było okropne? Wypluła, ocierając łzy z policzków. Zmusiłeś mnie do zostania w domu z wysoką gorączką, żeby zaoszczędzić pieniądze. Wszystko po to, żebyś mógł kontynuować tę żałosną nocną rutynę. Michał opuścił głowę, niezdolny do odpowiedzi. Moja wściekłość rosła, gdy przypominałam sobie upokarzające momenty grzebania w koszykach z przecenami, kwestionowania każdego małego zakupu, pomijania wszelkich osobistych wygód. Tymczasem on nie wykazał żadnej skruchy aż do teraz. Wzięłam drżący oddech i ustabilizowałam głos. Koniec, Michale. To małżeństwo się skończyło. Nie mogę żyć z kimś, kto tak łatwo kłamie i tak głęboko mnie rani. Nie wspominając o tym, jak zrobiłeś głupków ze swojej matki i siostry. Chcę rozwodu. Oczy mojego męża rozszerzyły się. Czekaj, Katarzyno, proszę. Zaczął, ale jego siostra przerwała mu nagłym policzkiem. Ostry dźwięk odbił się echem po salonie, zostawiając go trzymającego się za twarz w oszołomieniu. Ze łzami w oczach Agnieszka spojrzała gniewnie na brata. Nie mów ani słowa. Kłamałeś o finansach mamy, brałeś pieniądze Katarzyny i odmawiałeś jej opieki medycznej. Nie masz prawa prosić o współczucie. Pani Kowalska spojrzała na niego ze złamanym sercem. Jak mogłeś jej to zrobić? I to zaraz po śmierci twojego ojca. Wychowaliśmy cię na lepszego człowieka. Michał otworzył usta, może żeby zaprotestować, ale nie padły żadne słowa. Upadł na kolana, łzy spływały po jego policzkach. Schrzaniłem, wyszeptał. Po prostu nie wiem, jak to naprawić. Odwróciłam się, bolesna gula formowała się w moim gardle. Nie ma jak tego naprawić, powiedziałam. Zwrócisz pieniądze, które mi jesteś winien. Nie obchodzi mnie, jak to zrobisz, ale oczekuję każdego grosza. A jeśli chodzi o nas, to koniec. Pani Kowalska i Agnieszka przeprosiły ze łzami w oczach. Moja szwagierka przytuliła mnie mocno. Katarzyno, nigdy tego nie chciałyśmy. Doceniamy wszystko, co dla nas zrobiłaś, nawet jeśli było to pod fałszywymi pozorami. Proszę, daj nam znać, jeśli cokolwiek możemy zrobić. Moje serce było nieznośnie ciężkie, ale zdawałam sobie sprawę, że to nie była wina mojej teściowej czy Agnieszki. Były tak samo oszukane jak ja.
Dziękuję. Obu wam, zdołałam powiedzieć. Wcale was nie winię. Ale nie mogę pozostać w małżeństwie z mężczyzną, który mnie wykorzystał i kłamał mi w twarz. Wyszłam tego dnia, wracając do małego mieszkania, które kiedyś dzieliłam z Michałem. W ciągu tygodnia wyprowadziłam się całkowicie, udało mi się znaleźć skromne miejsce niedaleko pracy. Na szczęście, ponieważ byłam pełnoetatowym pracownikiem, mogłam sobie pozwolić na czynsz i pokryć własne wydatki bez polegania na nikim. Skonsultowałam się z prawnikiem, przedstawiając każdy dowód, jaki miałam. Przelewy bankowe, wiadomości tekstowe od Michała o pomaganiu mamie, a nawet zdjęcia moich skromnych posiłków, podczas gdy on imprezował w klubach nocnych. Prawnik zapewnił mnie, że mam mocną sprawę rozwodową i że mogę odzyskać fundusze, które mój mąż ode mnie wziął. Postępowanie przebiegło szybko. Michał nie kwestionował niczego, prawdopodobnie dlatego, że wiedział, że jest całkowicie winny. Nie miał wyboru. Musiał mi zwrócić wszystkie pieniądze, które mu dałam, plus odszkodowanie za cierpienia moralne. Słyszałam, że aby poradzić sobie z nagłym ciosem finansowym, musiał pracować w morderczo długich godzinach w swojej nowej pracy, ledwo śpiąc. Ironicznie, imprezowe życie, którym tak się cieszył, było teraz poza zasięgiem, zastąpione nadgodzinami i długiem, który musiał sam dźwigać. Po finalizacji rozwodu Michał wysłał mi lawinę błagalnych wiadomości. Wiem, że schrzaniłem, brzmiała jedna. Proszę, wybacz mi. Nie będę już chodzić do klubów nocnych. Nie oczekuję, że wrócisz, ale czy możesz mi pożyczyć trochę pieniędzy tylko ten jeden raz? Przedstawił to jako nagły wypadek. Może był, ale miałam dość jego manipulacji. W momencie, gdy ostatnia płatność została zaksięgowana na moim koncie, zablokowałam jego numer. Jakakolwiek litość, którą dla niego czułam, była przyćmiona wspomnieniem tego, jak mnie wykorzystał. Tymczasem pozostałam w kontakcie z panią Kowalską i Agnieszką. To nie była ich wina i nadal okazywały mi życzliwość nawet po rozwodzie. Dzwoniły lub pisały, żeby sprawdzić, czy o siebie dbam. Pewnego dnia, gdy spotkałam się z nimi na lunchu, moja teściowa wydawała się przytłoczona wyrzutami sumienia. Katarzyno, łamie mi serce, że mój syn sprawił ci taki ból, powiedziała ze łzami w oczach. Ale jestem wdzięczna, że znalazłaś siłę, żeby odejść. Agnieszka ścisnęła moje dłonie przez stół. Masz cały mój szacunek, powiedziała cicho. Zrobiłaś wszystko i więcej, żeby pomóc naszej rodzinie. Więcej niż kiedykolwiek zdawałyśmy sobie sprawę. Mam nadzieję, że wiesz, że nadal uważamy cię za rodzinę, bez względu na to, co się stanie z Michałem. Uśmiechnęłam się, mrugając, żeby powstrzymać własne łzy.
Ich ciepło przypomniało mi, że nie każdy Kowalski mnie zdradził, tylko Michał. Dziękuję. Naprawdę doceniam wasze wsparcie. Pomogło mi to odbudować się emocjonalnie i finansowo. I może naprawdę zaplanujemy kiedyś razem wyjazd do Egiptu. Prawdziwe wakacje. Obie się roześmiały, choć głos pani Kowalskiej drżał z utrzymującego się poczucia winy. Tylko jeśli chcesz, obiecała. A jeśli pojedziemy, tym razem zaplanujemy to razem, bez tajemnic, bez kłamstw. Mała fala ulgi przepłynęła przeze mnie. W tym momencie zdałam sobie sprawę, jak daleko zaszłam od nocy, gdy zemdlałam z gorączki. Bez pieniędzy na wizytę w szpitalu byłam wreszcie wolna od ciężaru oszustwa Michała. Mogłam wybierać, jak wydawać swoje pieniądze, dbać o swoje zdrowie i podejmować decyzje dla siebie bez bycia zmuszaną do poczucia winy czy samolubstwa. Kilka miesięcy później ułożyłam sobie nowy rytm w moim mieszkaniu. Praca wciąż była wymagająca, ale w końcu miałam stabilność finansową i kontrolę nad swoim życiem. Nie wahałam się iść do lekarza, gdy czułam się chora. Moja lodówka była zaopatrzona i mogłam nawet pozwolić sobie na okazjonalne wyjście. Ciągła presja życia od wypłaty do wypłaty dla kogoś innego zniknęła. Pani Kowalska i Agnieszka pozostały w kontakcie, oferując wsparcie emocjonalne i przypominając mi, że nie każda więź została zerwana przez zdradę Michała. Dołączałam do nich na rodzinne spotkania od czasu do czasu. Michał nigdy nie był zapraszany. Słyszałam, że był pogrążony w nadgodzinach, walcząc pod ciężarem własnych złych wyborów. Czułam błysk litości, ale głównie czułam się wolna. Niektóre noce leżałam w łóżku, odtwarzając to wszystko. Kłamstwa Michała, poświęcenia, które poczyniłam, gniew, który nosiłam. Ale za każdym razem przypominałam sobie, odeszłam, stanęłam w swojej obronie. Odzyskałam to, na co zasługiwałam. Ta myśl dawała mi siłę. Życie nie jest idealne. Nadal mam rachunki i pracowite dni, ale teraz stawiam im czoła na własnych warunkach. Już nie jestem skrępowana czyimiś kłamstwami. Znów mam przestrzeń na nadzieję. Może pewnego dnia naprawdę pojadę do Egiptu z panią Kowalską i Agnieszką. Może będziemy się śmiać w słońcu, wolne od ciężaru przeszłości. Cokolwiek nadejdzie, stawię temu czoła z lżejszym sercem. Odzyskałam swoją wolność, zdrowie i spokój. I na razie to więcej niż wystarcza.